Every brother was caught in the crossfire. Was caught in the crossfire.
Zostaw suba i kliknij w dzwoneczek, aby być na bieżąco. Polub stronę i obserwuj, możesz też ją udostępnić. Dołącz do grupy i dodaj swoich znajomych. Wszystkie linki znajdziesz w opisie. Witam wszystkich w kolejnym odcinku mnie na kanale. Tym razem zajmiemy się unboxingiem tej oto paczki z Morele kropka net. Oczywiście pasowałoby ją jakoś tam ładnie otworzyć, oczywiście tym oto nożykiem. Przyszło do mnie... Co przyszło? Przyszedł do mnie fotel, no i głośniki. No i teraz myślę, zajmiemy się głośnikami, bo są one mniejsze i łatwiej będzie to rozpakować. Może sobie zacznijmy od tego. Przetniemy sobie to i powinno już elegancko reszta pójść. No i dobra, i tu już jest ten otworzone praktycznie, teraz jeszcze z tej strony sobie pójdziemy. Raczej powinno być to w całości widać. No i dobra, jeszcze trzeba przelecieć, chyba tu jest zamknięte. Nie, to samo odchodzi, jak widzicie, dobra. Zrobimy to w ten sposób. No i dobra, i to to jeszcze, jeszcze trzyma tak lekko, no to sobie damy o tak o. I dobra, już możemy sobie o ten odłożyć jak na razie. I tak, mamy tutaj... Zaraz wam się postaram gdzieś to pokazać, co i jak. Mamy tutaj te tony szmelostwa tego wszystkiego. O, właśnie, właśnie, o tego, o. To możemy sobie wszystko powywalać, to mój brat będzie miał pewnie teraz zabawę zaraz z tym wszystkim. E, on nam stoi właśnie za kamerą, patrzy, czy dobrze to wychodzi. Dobrze wychodzi, czy nie?
Dobrze.
No, elegancko, widzicie? Uczy się chłopak od małego. Tu i tak trzeba będzie potem to posprzątać, bo to się syf zrobi, a trzeba gdzieś to postawić. I powiem wam, że ta paczuszka jest dosyć ciężka, chociaż w porównaniu do fotela i tak to nie jest jeszcze to. E, zajebiste, no nie? Ładnie, ładnie to wychodzi. No i widzimy się za chwilę, jak ja to będę sobie otwierał tak bardziej. E, no i tak, bo tu jest jedna rzecz o taka, o, żeby nie uszkodzić tego pudełeczka, ja sobie to leciutko jakoś zrobię. No i dobra, to chyba już było na tyle zabezpieczeń. Mateusz tu jakoś postara się elegancko to nagrać. E, pasowałoby to wyciągnąć. Dobra, jedno już wyszło, teraz jeszcze tylko drugie. No i dobra, e, weź tu pokaż tak od góry bardziej. No i patrzcie, dalej zrób to, dalej, o. No i tak to wygląda. E, ja sobie to wezmę, o, czekaj, wezmę to na podłogę, może będzie lepiej. I nie aż tak od góry, o. O tak o, i teraz patrzcie, bierzemy sobie to tak. Wow, fajne, fajne. No i zajebiście to wygląda. Stań sobie tutaj może lepiej, to będziesz tak lepiej to widział. No i o. Stań sobie może na tym, będzie jeszcze lepiej.
Nie.
No i teraz o. Mamy pierwszą rzecz.
No i tak to, to wszystko właśnie wygląda, jakieś tam instrukcje obsługi, jakieś o tak to wszystko wygląda. No i dobra, i mamy coś takiego jako pierwszą rzecz. Eee, myślę, że tutaj młody jakoś to nagra, jak ja to będę otwierał, bo jedną ręką no za nic tego nie otworzę pewnie. Chociaż... Chociaż jedną ręką nie, no młody to nagra. E, on tu jakoś się postara, żeby to było, o właśnie, ładnie, idealnie młody. E, no i teraz tak, tutaj mamy coś tam do głośników, tylko ja nie wiem co to jest, to jest jak... Ach, to jest chyba ten panel sterowania.
Tak, to jest ten panel.
E, dobra, mamy to. Helium sześćset, jakby ktoś nie wiedział. No i fajnie to wygląda, o takie leciutkie pokrętło, zajebiście to wygląda, jakieś tam kabelki, ale to sobie na razie odłożymy. No i teraz pasowałoby nam to wyjąć, e, żeby nie uszkodzić pudełka, czy da się to jakoś zrobić. E, zaraz zobaczymy, bo ten styropian możemy całkowicie połamać w sumie. E, na razie i aby wyjąć tylko to, to to sobie jeszcze też złamiemy. Chociaż może bez złamania wyjdzie. O właśnie, mamy jedną część. Sobie potem te, te okruchy jeszcze pozbieram. To sobie wyłamiemy kawałkiem. To się potem posprząta, ale na razie o tako mamy. I teraz kolejną rzeczą, ostatnią jest to tak naprawdę największe. E, sobie też to powyłamujemy. Dobra, i to trzeba teraz nam wyjąć. Jeszcze troszeczkę, może sobie weźmiemy to coś takiego, o. I teraz raczej już bezproblemowo to powinno wyjść. E, no właśnie, no i teraz... No i teraz musimy sobie oczywiście jeszcze to zobaczyć. E, otwieramy to w sposób taki, no naj, najprostszy, no nie? Zobaczymy właśnie jak to wygląda, czy jest zajebiste tak jak było na zdjęciach. Bardzo prawdopodobne jest, no bo patrzcie jak to wygląda, no nie? Patrzcie, zajebiście po prostu, pięknie. E, otwórzmy sobie kolejne. O, ja sobie to przedrę, ale patrzcie jakie to ma, nie wiem, to jest takie chromowane jakby, no po prostu pięknie to wygląda, to jest takie, niby takie równe. Czekajcie, to o tak idzie. Tak wam to postawię. O! Oj, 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 oj. Żeby to nie wyleciało. No i dobra, i tak to się prezentuje w całości. Teraz wam to jakoś pokażę tak bardziej o tak elegancko, no nie? Tu o tako, pięknie, pięknie, pięknie. Od góry do dołu. Tył macie, no tu nic nie ma z tyłu. Tu jest cały panel tego wszystkiego. No, nie wiem odnośnie czego to jest. Tu o, patrzcie, jakieś pokrętła, jakoś to wszystko się rusza. Tu są jakieś wejścia, włącz, wyłącz, kabel zasilający. Plus do tego wszystkiego dochodzi ten oto panel. No i miejmy nadzieję, że wam się to wszystko podoba. Teraz zajmiemy się tą większą paczką, czyli fotelem. Także widzimy się za chwilę.
No i teraz sobie przejdziemy do drugiej części otwierania. Oczywiście brat mi, <laughs> miejmy nadzieję, że znowu jakoś tutaj pomoże. No, druga część to jest otwieranie oczywiście tego oto fotela. Potem wam pokażę, jak to wszystko wygląda już jak jest skończone i jak działają te głośniki, ale działają naprawdę zajebiście. Także na początku mamy no, fotel narysowany, tak oto on wygląda, Nitro pięćset pięćdziesiąt, właśnie tak to wygląda. E, tu, o, tu jest taki ładniejszy troszeczkę rysunek, tak to wygląda. E, tak o sobie, miejmy nadzieję, że jak sobie przejedziemy, to powinno puścić. Więc wiadomo, tu jest tylko na taśmę, no nie? E, dobra, tu daję tak ożywne. A nie, dobrze jest, myślałem, że... Wow, pokazuj co jest w środku, dziku. Czekaj, czekaj, jeszcze muszę to zrobić tak. No tu jeszcze się trzyma kawałkiem, no ale dobra, dobra. To sobie powyginamy. Pokaż. I mamy elegancko, patrzcie, on tak wysoko nie dostanie, bo on ma sześć lat, no nie? No ale ja już tak wyżej dostanę, jest pięknie, pięknie. E, co my tutaj mamy? Rączka, tylko że patrzcie, ta rączka waży i to waży sporo. Dotknij sobie, zobacz. Ciężka? Na, naprawdę ciężka, solidna. Połóż to gdzieś tam, o, na podłodze. E, rączka numer dwa. Też zajebiście wygląda. Potem sobie to potwieramy. Na razie co to jest w tym pudełku, tu młody tutaj kładzie. Yy, no i teraz zaczynają się problemy, bo trzeba będzie to wszystko wyjąć. Jak widzicie, tu jego ręka już coś tam... Nie, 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 czekaj, czekaj. Jakieś tam pianki w ogóle. Yy, tutaj... Dobra. Czekajcie, on tu będzie... Trzymaj. A ja tu sobie to powyciągam, no nie? Zobaczymy. Albo tu może jakoś to po kolei, żeby to... O! Zajebista poduszeczka. Jest! Patrzcie. Dobra, przerwałem, ale normalnie zajebiste, patrzcie. I to jest skórzane obicie, kurde, ale, ale piękne. Znaczy tu jest skóra, tu jest taki materiał, taki dosyć fajny oddal, żeby to w całości było widać, ale pięknie, pięknie, no nie? Kurde, ale zajebioza, wow. I tu jest na gumę, dobra. To sobie na razie odkładamy. E, I dawaj tutaj znowu. E, teraz sobie wyjmiemy to, miejmy, chociaż w sumie tu jest kolejne jakieś takie o gówno. Sobie wyrzucamy. E, tu jest coś. A teraz sobie wyciągnijmy może... Już nie, chyba, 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 chyba nie wiem co teraz powinno być wyciągnięte. Tu jest jakiś zestawik, tak jak widzicie. Tu jest taki o zestawik. No i nie wiem co tutaj jest, to sobie potem otworzymy, bo na razie nie ma sensu. E, przejdźmy sobie dalej i może w końcu się uda to wyciągnąć. Ja sobie to wezmę tak bardziej do góry.
O, o luju, patrzcie. Zajebiste, no nie? Logo Genesis. Patrz, ale dobrze, dobrze pokazujesz. Dobra, nie oddalaj aż tak, chodź tu. O, to sobie poprzerywamy, chodź tu bliżej, dobra. E, no i to sobie też na razie otworzy- zostawimy tutaj. Potem to wszystko się pootwiera, żeby było bardziej zbliżone. I samo siedzisko, które jest naprawdę wielkie. No, jest. Na razie też sobie tutaj odłóżmy.
No bardzo duże.
To do co się kółka na tym są i co cała konstrukcja. Tu coś jest w środku. Coś wypada, ale tego nie widać. Może nie wypada? Nie, coś wypada, takie małe kuleczki. Chuj wiz, co to jest? Nie wiem.
Ej, mogę ja zobaczyć?
Potem. Dobra, niech to powypada wszystko, bo nam to nie jest potrzebne. To sobie na razie tutaj odłożymy. Dobra. I zostały tutaj takie rzeczy jak ta mała poduszeczka, którą sobie otworzymy nawet i w tym momencie. O właśnie, tylko trzeba to... Bo to jest na taśmę sklejone, ale właśnie o, poszło, poszło.
O nie. A, czarny ekran się przez chwilę zrobił.
Dobra, to trudno. I Genesis oczywiście poduszeczka, lega. O, tutaj kolejny ten, możemy sobie nawet to na głowę założyć. Eee, no i zostało tutaj coś takiego, potem to otworzymy. Sobie to położę tutaj. Oczywiście kółka. Raz, dwa, trzy. Jedno nawet zapasowe. Nie, no nie, może faktycznie tu jest pięć kółek. Takie o coś. No i zostały tutaj jeszcze oczywiście instrukcje. No i instrukcja tak naprawdę może nie będzie aż tak bardzo potrzebna. My to jakoś za chwilę ogarniemy i za chwilę dalej będziemy to wszystko nagrywać. No i tak oto wyglądają te o poduszeczki tutaj, o młody zajebiście to pokazuje, patrzcie, tu jest jedna poduszka, tu jest druga poduszka, tak bardziej w całości wam pokażemy, no ale te poduszki y, możemy na razie sobie odłożyć. Te poduszki możemy sobie na razie odłożyć, ja sobie je położę na chwilę na biurko, potem sobie będziemy jakoś składać ten fotel. E, a teraz tak, ja wam postaram się pokazać, możesz pokazać tutaj, o tutaj o. E, to by pasowało odkleić, o widzicie? No i to już miejmy nadzieję, że jakoś ładnie wyjdzie, bo mi się... Aż w sumie nie będziemy się z tym może bawić, tylko sobie po prostu to przetniemy, no nie? Albo tak o. Też nie chcę uszkodzić fotela, no nie? Także tu sobie lekko poprzecinaliśmy. To sobie też damy o tak o. I dobra, i teraz już powinno bezproblemowo to wszystko wyjść. Eee, dobra, o. I patrzcie, i sobie położymy to tutaj.
Jo, jak zajebiście to wygląda, no nie? Tak troszeczkę z góry możecie więcej to zobaczyć. Tutaj boki są ze skóry. A tutaj patrzcie, tu można, ora kręcę wchodzę, ja sobie siądę na tym, kurde. Ja pierdzielę, jaka wygoda. Siądź sobie młody, zobacz. On się tam wespnie na to. Jak? Na kozaka, no nie?
No, już stąd wstanę.
Dobra, złaś już. No i mamy tutaj, patrzcie, tu są jakieś te bajery, no to jest do regulacji, no ale to sobie... Tu jest też jakaś wajcha, jakieś coś. E, przejdźmy sobie do kolejnej rzeczy. Teraz o tutaj, o, ja sobie to zdejmę i sobie położę w tym miejscu. I sobie otworzymy to. E, patrzcie, jeszcze mamy naklejki od Genesis. Tego wcześniej nie zauważyliśmy. Naklejeczki, które najprawdopodobniej weźmie sobie młodym, no nie? Bo mi tam nie są potrzebne.
No.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć naklejek. Ładnie to wygląda. E, weźmy sobie to. O. Hmm. Dobra. Nie będziemy znowu tego wyciągać, tylko się po prostu to prze... No w sumie noża też wcześniej nie potrzebowałem, bo jak widzicie, e, tutaj na spokojnie to wszystko się przedziera. No i tak to właśnie o wygląda tutaj zajebiście, patrzcie, przybliżę do tego. No normalnie pięknie, pięknie. Tutaj sobie obrócimy to lekko. Tu jest skóra, tu jest napis, oczywiście tutaj znowu skóra. I bardzo, bardzo jest to miękkie. I tak naprawdę, co tu jeszcze zostało nam do pokazania? Zaraz zobaczymy. E, możemy sobie to w sumie też otworzyć jak na razie i to pokazać. Chociaż tak naprawdę, no, tu nie ma co pokazywać w sumie. Sobie to przetnę, e, bo zbyt szybko to chyba tego nie otworzymy. To weźmy sobie siądę może lepiej i teraz jakoś to przetnę. Żeby tego, o, żeby tego właśnie nie uszkodzić. E, no i elegancko tutaj woreczek ten, no i w ogóle. To jest regulowane. E, na razie tego nie będę pokazywał, to też jest bardzo fajne. Tu jeden wam pokazałem, drugi też. No w sumie i tak to otworzymy, bo i tak to trzeba będzie otworzyć, żeby e, później złożyć ten fotel. Sobie to przetniemy również. Aha. Znowu sobie to trzeba jakoś o tak wziąć, albo ja sobie to potem zresztą przetnę. Na razie nie będziemy tego przecinać. No i chyba ostatnią z takich ciekawszych rzeczy, no bo tam już wszystko pokazane, zostało to, ale to też w sumie nie powinno być też takie ciekawe dla was, no bo to jednak... No ja nie wiem, co to jest. A, to jest to, to, cała podstawa tego wszystkiego. No nie? Ale też masywne, solidne, naprawdę zajebiście, patrzcie. Tu jest do, coś do przekręcania, tu jest do opuszczania. To jest ona takich, o, fajnie jest to wszystko zrobione. No a my z młodym bierzemy się już za skręcanie tego wszystkiego powoli. No i widzimy się, jak to będzie już najprawdopodobniej gotowe. No i jak widzicie, jest tutaj troszeczkę burdel, no nie, ale czekajcie, jeszcze ściszę o to, ale patrzcie, jak to pracuje zajebiście, no nie? Tu leżą te poduszeczki, bo to jeszcze, patrzcie.
No nie, ale mniejsza o to. Eee, mam już to zrobione. No jak na razie to kółka i te gówna pozakładałem trzy. Tym gównem się ciężko kręci i w ogóle sobie przyniosłem to e, z dołu. Tu mam naszykowane śrubki na składanie kolejnego, bo jak widzicie tutaj mam instrukcję zajebistą. Teraz będę sobie przykręcał e, O T O bajery, czyli T O, o właśnie. No i zostało zrobione tyle, że sobie to przyłożyłem, poprzykręcałem na te śrubki. Tu macie nawet różne rodzaje śrubek, troszeczkę jest, ciężko jest się w tym połapać, są niektóre dłuższe, krótsze. No i tak to na razie wygląda, to też jest syf. No i tyle. W sumie patrzcie, jest syf, jest syf. No i widzimy się pewnie za chwilę. No i wszystko już się właśnie zakończyło, tak oto wygląda. Eee, to <laughs> w skrócie mówiąc zajebiście wygląda, patrzcie. Tak wam to teraz pokażę najbardziej elegancko, jak się tylko da. Oczywiście wszystko jest regulowane. No ja sobie może siądę na tym, nie wiem jak wy to będziecie widzieć. O, normalnie jak vloger, czy jakby tam coś tam, dobra. E, weźmiemy sobie tak, no i patrzcie. Sobie biorę tutaj, o nie wiem jak to widzicie, ale miejmy nadzieję, że to jest widać. No ja sobie biorę o, do góry i o. Tu się można opuścić aż do tego. Do samego dołu, no nie? Tylko tyle, że no pytanie jest po co, bo to jest niewygodnie o tako. Tak też jest niewygodnie, ale gdy na przykład chcecie się odprężyć albo poleżeć trochę, to na pewno to jest bardzo duży plus. Oczywiście regulowana poduszka, regulowana wysokość, jest też, to mamy oczywiście regulowane. O widzicie, ja sobie to wziąłem na samą górę. E, obraca się fotel, no jakby inaczej. E, są też tryb bujania, gdzie tak naprawdę nie wiem, jeszcze nie doszedłem do tego, jak to zrobić. Poduszeczki ściągane. No i wszystko elegancko. Może sobie teraz siądźmy tak e, normalnie, jakbyście wy to mieli na przykład. Czekajcie, ja sobie to wezmę tak. On ogólnie sam wraca, sam się nastawia z powrotem. No ja sobie o tak o siedzę i mi jest elegancko, powiem wam. Można sobie jeszcze, jeszcze wyżej można się podnieść. Ale tak na spokojnie mi starcza. No i tak to właśnie wszystko wygląda. Tu jest konto brata, w Shakesa sobie gra akurat. No i tyle. Tutaj jeszcze dostarczyli nam takie fajne naklejeczki. Ale tu są jeszcze różne bajery, jeżeli chodzi o te głośniki. No, można to zgłaśniać, ściszać. Ten panel mi się zajebiście podoba.
Przepraszam, czy można?
Ładnie to wszystko wygląda, no nie? Tutaj myszeczka od M S I-a. Ale więcej tego stanowiska calutkiego będziecie mieli na pięć tysięcy subów. A ja już się z wami żegnam. To by było na tyle. Oczywiście zostawcie łapę w górę. No i czekajcie na wyniki konkursu. Cześć!
I'm looking like money, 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 money.